Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Rebirth Champion Ultimate. A w dzisiejszym odcinku, tak w sumie jak co tydzień, opowiemy sobie, co zostało dodane w nowym update'cie oraz zrobimy przepotężny opening nowych Samurai Exclusive jajek. No i mam nadzieję, że tak jak tydzień temu trafimy dwa Supremy, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. I tak widzowie, mamy nowy update, został dodany parę godzin temu, a co zostało w nim dodane? Zacznijmy sobie od free to play jajuszek, ponieważ z okazji pięćdziesięciu milionów wizytów Roxek postanowił dodać specjalne eventowe jajko. Jak je zdobyć, widzowie, i co tutaj mamy? Ogólnie zdobyć je możecie w trzech opcjach. Za niszczenie stu drzew dostajecie jedno jajko, za otworzenie dwóch i pół tysiąca jajek jedno jajko lub za siedzenie w grze dwadzieścia minut też jedno jajko, więc są trzy opcje do wyboru, w jakiej możecie zdobyć te jajko. Co w środku mamy? Mamy Epika, Legendę, Mytyka, Eternala oraz Supreme Peta na zero przecinek zero jeden procent. Czyli tak naprawdę możecie awczyć na jajku i dostać to jajko, niszczyć drzewa, dostać to jajko i po prostu awczyć w grze i nic nie robić i też dostać to jajko. Ja na przykład teraz awczyłem parę godzin, no i udało mi się dostać, jak widzicie, dwanaście takich jajuszek, które tak szybko możemy sobie otworzyć. Powiem tak, free to play jajek nie lubię, bo już otworzyłem ich tysiąc pięćset, nigdy nic dobrego mi nie wyleciało, ale może tym razem, widzowie, mamy mitykę, okej, no dobra, poleciał mityk na rozgrzewkę, może być, może być, widzowie, trzydzieści pięć milionów, przyda się, przyda się. Poza tym zostało dodane bardzo, to bardzo dużo rzeczy. Może zacznijmy od tego, że została dodana nowa mapa, mianowicie jest to Magic Mapka, ale żeby ją odblokować, musicie udać się, widzowie, na Heaven i tu macie ściankę z questami. Jak te questy zrobicie, no to odblokowujecie właśnie tą oto cudowną mapę, na której pojawiło się bardzo dużo rzeczy, ale zanim jeszcze sam objaśnię, przeczytam wam devbloga. Nowe masterki, no właśnie, może po kolei sobie powiedzmy, mamy nowe, widzowie, mastery, mianowicie Egg Mastery, Map Mastery, Star Mastery, Fruit Mastery, Potion Mastery, Aura Mastery, Rewards Mastery oraz Drzewka Mastery. Na czym polegają, co dostajemy za to, widzowie? Egg Mastery, czyli za otwieranie jajek macie masterkę, która wam daje naprawdę dużo bonusów. Ja wam po prostu pokażę, bo nie ma sensu chyba wymawiać tutaj wszystkich, bo ten odcinek będzie trwał dwadzieścia trzydzieści minut. Potem Map Mastery. Dużo osób pyta, jak robi się tutaj ten achievement, widzowie. Wystarczy, że otwieracie po prostu chesty, nie wiem, chyba spinujecie kołem i tak dalej. Ogólnie otwieracie chesty na mapach i dostajecie za to punkty. Stars Mastery, no to musicie zbierać gwiazdki. Dodatkowa ciekawostka o Stars Masterach. Jak odblokujecie na czterdziesty level, dostaniecie takiego specjalnego stara, który jest naprawdę niesamowity, czyli Secret Star, który daje wam sto procent więcej szczęścia na sekrety przez sześćdziesiąt sekund. Plus jeszcze chcę powiedzieć, że jest specjalny star do rolowania, który daje wam dwa i pół miliona laka na rolowanie. Tylko na jeden roll z tego co wiem, ale jest mega mocne to. Dobra, która następna masterka? Fruit Mastery, takie macie oto, widzowie, bonusy, łatwo się ją robi, wystarczy po prostu zjeść owocki, tak naprawdę to na tyle. Potem Mastery jest tak samo proste, wystarczy, że pijecie potki i też odblokowujecie tutaj masterkę, takie macie oto bonusy. No wszystkich wam nie będę raczej pokazywał i omawiał, bo to jest bez sens. Aura Master, no to po prostu jak rolujecie sobie kostki, odblokowujecie tą oto masterkę, takie macie oto benefity. No wszystkie benefity są niesamowite. Reward Mastery, no to widzowie, jak odbieracie sobie nagrody za rewards, czyli za czas grania, takie oto są bonusy. No i oczywiście drzewka Mastery, za niszczenie Drzewek, takie oto bonusy macie, widzowie. No powiem tak, widzowie, jest to naprawdę coś niesamowitego, to mi się podoba, że Roxek dobrze tutaj przemyślał i dodał te masterki. Lecimy dalej, Magic Pot, widzowie, Magic Pot. I teraz tak, widzowie, Magic Pot mamy tutaj po lewo, ale potrzebujecie do tego chyba sześćdziesiątego i osiemdziesiątego poziomu mastery na potki, ponieważ tu możecie craftować Mega Lucky Potion oraz mega inne poteczki oraz Ultra Lucky Potion, Ultra Gem Potion i Ultra Click Potion. Tylko do tego potrzebna jest masterka i można robić najlepsze potki w grze, które dają sto pięćdziesiąt procent tutaj do kliknięć na przykład, albo tutaj do lucka pięćdziesiąt procent. Plus dodatkowo mamy nowego ringa, tylko żeby go stworzyć, potrzebujecie takich oto fragmentów. Naprawdę nie jest to proste, powiem wam szczerze, widzowie, nie jest to na pewno proste. No ale to jest najlepszy ring w grze, widzowie, to to nie ma co tu się dziwić, prawda? Lecimy dalej, widzowie, z devlogiem, mamy Divine Petsy, tak, jest to nowa klasa. Jak wcześniej było najlepszy pet do zdobycia, jak widzicie tutaj Supreme, e, przepraszam, Secret, to teraz macie też Divine Petsy, które są jeden na dwieście pięćdziesiąt milionów, więc naprawdę są mega niesamowite, no i ale też bardzo rzadkie, też chcę to dodać, naprawdę są mega rzadkie. Co dalej mamy tutaj? New Clan Upgrades, ten po prostu jest jeden klanowy upgrade, który nie kosztuje jakoś dużo i daje wam też chyba niedużo tak naprawdę. pięćdziesięciomilionowy event jajko, to o tym wam mówiłem. Magic jajka, no to te tutaj do otwierania, siedem nowych petów, nowe drzewa, tak widzowie, mamy nowe drzewa tutaj do niszczenia. Są one po prostu na ostatniej krainie i dostajecie specjalną kłodę za nie. Nowa siekiera, oczywiście jak ktoś ma Game Pass, to nie musi sobie ulepszyć, ale jeżeli nie, no to możecie ulepszyć na najlepszą siekierę. Nowe trzy ultra potki to te, które wam pokazywałem, nowe cztery mega potiony, nowe diamond fruity, tak widzowie. Teraz z farmy możecie też zdobywać diamentowe tutaj owocki, jak widzicie, które naprawdę są niesamowite. Najsłabsze są zwykłe, potem golden, teraz mamy diamentowe. Takie szybkie robię wam tutaj omówienie devloga, żeby ten odcinek nie trwał wiecznie, prawda? Najlepiej sobie sami zagrajcie i przetestujcie ten update. Feeling Stars, czyli te gwiazdki nowe, które wam mówiłem, czyli na ultra lucky, secrety oraz na R N G te aura dice'y. Nowa deska do zdobycia, nowe buffy, nowe aury. No aura, właśnie widzowie, jest nowa aura jeden na bilion, która jest naprawdę niesamowita. Nowy ring, Samurai Exclusive jajka, nowe achievementy, też sobie o tym możemy od razu powiedzieć, widzowie, ponieważ mamy bardzo dużo nowych achievementów, już tutaj wchodzę, widzowie, gdzie to było? Halo, tutaj się wchodzi, dobra, już się pogubiłem. Jest dużo achievementów, ponieważ mamy dwa dodatkowo nowe achievementy, cztery, przepraszam, cztery, czyli trafione eternale, trafione secrety, zjedzone fruity oraz zużyte potki tutaj. Więc no taki mały bajer, ale fajny wam powiem, mały, ba fajny bajer. Możemy w sumie sobie odebrać za owocki, bo mało mi brakuje, więc sobie tutaj dobiję i jak widzicie mam zrobione, odbieram nagrodę Banana Buff, let's go! No i tak naprawdę, szczerze chyba wszystko powiedziałem o tym update'cie. Jest naprawdę fajny, najlepiej samemu sobie zagrać i przetestować, widzowie. Bo żeby wam dokładnie wszystko profesjonalnie tutaj omówić, to czuję, że musiałbym ten odcinek robić, nie wiem, myślę, że jakieś dobre jeszcze piętnaście minut, a ja, widzowie, nie chcę wam tak bardzo przedłużać, bo jeszcze opening nas czeka, to już jest szósta minuta nagrywki. W sumie to już prawie siódma minuta nagrywki, także jeszcze opening to gościu się naoglądasz tutaj. Jeszcze przed openingiem, widzowie, zakręcę sobie raz kołem fortuny, może da mi tutaj lucka, w ogóle patrzcie, ile mam boostów po lewo, no dobra, powiem tak, niesamowita ilość. No i mamy, mamy lucka, bardzo fajnie, do openingu idealnie ten luck się przyda. Dużo osób też mnie pyta, skąd ja mam taką oto deskę Magic. Powiem tak, ostatnio jak robiliśmy opening tych Brainrot Boxów, to otworzyłem sobie jeszcze potem pięć takich Brainrot Boxów i mi wypadło chyba, o ile się nie mylę. A jeżeli nie wtedy, no to po prostu musiało wypaść na openingu. A, wiem, co ja wam, widzowie, miałem powiedzieć jeszcze. Dobra, jedna rzecz, o której zapomniałem jeszcze przed openingiem. Jak, widzowie, idziecie sobie obok piramidy, musicie wejść do środka. Mamy też nową opcję, tak, mamy nową opcję, czyli kręcenie kółkiem. Wcześniej mieliście, widzowie, za jeden ticket z takimi banalnymi tutaj nagrodami. To teraz jak macie dwadzieścia pięć ticketów, macie specjalne koło, które kosztuje dwadzieścia właśnie, tak jak mówię, pięć ticketów i mamy tak niesamowite nagrody. Ja sobie raz mogę zespinować, pokazać wam, co mi się uda trafić. Uwaga, Smoothie, okej, bardzo fajne, fajne nagrody są. Insane Smoothie, Ultra Smoothie, Epic Lucka, Potion Chesta, Exclusive Jajko oraz Insane Aura Dice'a. Ja sobie już to, jak widzicie, pięćdziesiąt razy przerolowałem. Czy trafiłem coś mocnego? No Insane Aura Dice tak naprawdę chyba. No i dobra, już nie gadajmy więcej, mam nadzieję, że takie omówienie tutaj devbloga i całego update'u wam pomoże, a ja już zaczynam opening. Dobra, ostatnio dwa Supreme, widzowie. To dzisiaj nie liczę tak grubo. Jeden Supreme, będę happy, Roxek. Co ty na to? Jeden Supreme, a dostajemy trzy nowe ekskluzywy. Właśnie, widzowie, jeszcze możemy omówić sobie, jakie zostały dodane nowe ekskluzywy. Mamy Shadow Ninja, Sakura Butterfly'a, Samurai Dragona, Shogun Aurę oraz Dragon Emperora. No i na Dragona chyba dzisiaj najbardziej liczę, bo jeszcze tego Ultimate Peta nigdy nie trafiłem, także co? Trzy pojedyncze, let's go, let's go, let's go, let's go, jedno, jedno, jedno. Ajajajajaj, niestety ani jedno nie poleciało. No dobra, nie ma problemu. Tu mamy mojego klanowicza prawdopodobnie, witam cię serdecznie, panie kolego. Piopa, zostajemy gwiazdami odcinka jak ostatnio. No to stary, jak chcesz zostać gwiazdą, to patrz teraz. trzy, jeden i patrz to, Supreme leci, Supreme leci, pa, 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 pyk, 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 uwaga, uwaga, uwaga. Ajajajajaj, chłopaki, wy nie tapujecie, w sumie kolego, kolego, bo jeszcze Piopy tutaj nie ma. Kolego, nie tapujesz, więc tu jest niedobrze, chodź za mną, chodź za mną, ponieważ ja mam taktykę, tutaj, w tym miejscu, przyjacielu, o, widzę, biegnie, biegnie. Otwieram ósemeczkę, ósemeczka, zobaczmy, czy ósemeczka da mi szczęście, let's go, let's go, proszę, jedno jajuszko takie niesamowite, jeden Supreme, niestety nie ma, a z jednego Suprema powiem wam, że będę zadowolony. No bo fajnie mieć każdego rodzaju Suprema, widzowie, no kto tak by nie chciał, no kurczaczki, ja bym tak chciał, więc lecę teraz na tą mapę. Dużo Feeling Starsów tutaj mamy i otwieramy trójeczkę, dobra, trójeczka na farta, zobaczmy, czy coś nam tutaj da to, uwaga, uwaga. Ajajajajaj, ja wam powiem, że dzisiaj niefartowny ten opening troszeczkę, troszeczkę niefartowny. O, musimy się udać do Królestwa Bebeszka, widzowie, a mianowicie tutaj i let's go, mamy przepięknego Bebeszka na tronie. Panie Bebeszku, pan mi dzisiaj musi przynieść szczęście, więc otwieram cztery pojedyncze, raz, dwa, trzy, cztery. No i zobaczmy, czy cztery pojedyncze przynoszą szczęście, czy nie. Uwaga, uwaga, uwaga.
No niestety, pojedyncze otwieranie działa chyba tylko w Petsimie. W R C U muszę otwierać trochę więcej jajek, więc lecimy trzy i trzy po prostu. trzy i trzy, dwa razy po trzy, zobaczmy, czy tym razem to mi przyniesie szczęście. Uwaga! Oj, widzowie, widzowie, po ostatnim odcinku wyczerpałem całe szczęście, mi się wydaje. Tak mi się chyba wydaje. Więc musimy udać się na nowy world, bo tam jeszcze nigdy nie otwieraliśmy, więc po raz pierwszy tu sobie otworzymy. No to co, na rozgrzewkę otwórzmy to jajko jedno i let's go, od razu trójeczka. Let's go, let's go, czy będę miał farta? Roxek jeden, Supreme jeden, Supremek. No nie chce mi dzisiaj Roxek dać, widzowie, tego Suprema, naprawdę Roxek dzisiaj mi nie chce go dać. No to co, otwórzmy sobie jeden, jeden, jeden chyba? I w sumie jeszcze dwie jedynki bym otworzył, wiecie? Jeszcze dwie jedynki, albo nie, osiem, trzy, jeden na zakończenie otworzymy. Dobra, zobaczmy. No niestety, widzowie, niestety nic. No to co? osiem trzy jeden taktyka nam została, jeżeli się nie pomyliłem, więc otwieramy osiem, pyk, let's go, trójeczka i jedyneczka. Jeszcze widzę, że widz tutaj otwiera. Czy jemu... O, dobra! Mamy, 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 mamy Suprema. To mi się podoba. Pozdro chłopaki, pozdro chłopaki. Nie wiadomo, czy to Supreme, widzowie. Napiszcie w komentarzu, co myślicie, czy to jest Supreme, czy tak naprawdę Ultimate Pet. Tego nie wiadomo. Ja wiem, że to jajo niszczę i trafię tutaj przepotężnego pecika za chwilę. Dobra, mi z klikiem raz uderzyłem, widzowie. Ogólnie chcę się jakoś ładnie, widzowie, ustawić tutaj, bo do miniaturki będzie mi potrzebne to. Nie wiem, jak się ustawić, więc po prostu ustawię się w ten oto sposób. Albo nie wiem, w ten sposób, nie no, w ten nie pasuje, widzowie. Dobra, gościu! Pyk, walimy w jajuszko i trafiamy, kurczę, Ultimate Peta. Let's go! Mamy Suprema nowego, elegancko, Shogun Aura. No i to mi się podoba, let's go, let's go. Jak on się prezentuje, jak on wygląda, widzowie. Już wam pokazuję w ogóle, ty, co jest? Co to mi tak ubrało dziwnie? O, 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 proszę państwa, mój widz też się wkurzył, Rulesik się wkurzył. Mówi, że ja trafiłem, to on też musi trafić coś, no ale Rules, Rules, bambiczku, ty nic nie trafisz, ja mam tylko takie szczęście, panie kolego. Dobra, jak on wygląda, widzowie? Zdejmijmy sobie wszystkie pety, żeby sobie zobaczyć wygląd tego tylko jednego peta, bo jestem bardzo ciekawy. Ale patrzcie, ej, on się nie poddaje, widzowie. Rules otwiera do końca. Dobra, skąd on ma tyle jajuszek? Let's go! Panie Rulesie, ja jeszcze pana muszę bardzo dużo nauczyć w openingach, bo pan tutaj bardzo kiepski jest. Ale dobra, mamy Shoguna hashtag sześć sześć, dwie szósteczki. Już wam pokazuję, jak wygląda, tylko patrzcie, jak tutaj spami openingiem Rules. Let's go! Dobra, ja mu życzę jednego Suprema albo Ultimate'a nawet. No ale póki co, jedyne co on trafia, no to nie będę mówił nawet co, widzowie. No giga kiepsko, giga kiepsko. Dobra, tak się prezentuje ten oto pecik. Wygląda dosyć ciekawie, dosyć ciekawie. No ale ja zawsze mam wyłączony wygląd, także ja tutaj bardziej potrzebuję go do statystyk, więc wygląda niesamowicie. I widzowie, niesamowity jest też ten odcinek, bo udało nam się znowu trafić Suprema, także bardzo wam dziękuję za oglądanie. Na zakończenie zróbmy sobie tutaj konkurs, a konkurs, widzowie, nie ja sponsoruję, nie Roxek, tylko Rules, który jest ze mną na serwerze, więc tutaj hasło Hasło do losowania, właśnie, jak wygrać? Widzowie, jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, musicie napisać wasz nick w komentarzu z dopiskiem Rules Sigma, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję i na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. Propos zwycięzców, powiedziałbym, że na ekranie teraz macie ostatnich, ale ostatnio niestety nie było konkursu, także bardzo wam wszystkim widzowie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie oglądacie ten odcinek. Ja póki co będę zmykał i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, puu!